Witam, tu Izak i kolejny Overwatch jest przed wami już właśnie, bo zaczynam nagrywanie, mam demo ściągnięte, także przejdźmy do dema. Będziemy szukać haksa. Po prostu. Nie, słuchajcie, <laughs> takie przywitanie jest jakieś dziwne, naprawdę. Zawsze mówię, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, przed wami kolejny odcinek Detektywa Izaka, czyli serii Overwatch, gdzie banujemy czterów w ogóle, a jak się witam inaczej, to jakoś tak w ogóle jest mózg rozwalony. Właśnie. I słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem było 45 tysięcy, 45 tysięcy lajków. Dlatego pora nagrać kolejny odcinek. Tym bardziej, że już minął tydzień od ostatniego, no więc najwyższa pora, faktycznie sobie trochę ściszę. Jezu, jaki dziwny movement tego gościa. Trochę sobie ściszę, może 0,15. Także dzięki serdeczne za wszystkie lajki, dzięki serdeczne, że chcecie wciąż oglądać Overwatcha, że tak lubicie tę serię, naprawdę jest mi niezmiernie miło. Ale teraz przejdźmy już sobie do pana podejrzanego, który ma 11 fragów, 9 śmierci. Tutaj Rattle ma 1 frag tylko. Zobaczymy, co ten pan pokaże, bo wyczuwam u niego haksy, wiecie? Tak myślę, że będą haksy, także zobaczymy, co to będzie. No dobra, może nie. Może jednak się pomyliłem. No. Dziwnie się ten odcinek zaczyna. Bardzo dziwnie nawet. Zacząłem w ogóle oglądanie demka po 10 sekundach, w ogóle już praktycznie. Dobra, stoi się nie rusza. Headshot percentage 63%. On się konfiguruje teraz 100%. 100%. Dopiłem kawkę. Wiecie, bo, nie, bo kupiłem sobie nowy ekspres do kawy, nie? I sobie zrobiłem poczwórne espresso i później dolałem mleka i być może to to, nie wiem, co się stało, ale być może to poczwórne espresso, a ten stoi przed długą, no spoko. Fajowo. No to jak się nic nie dzieje, to ja wam przy okazji powiem, słuchajcie, że zapraszam na Curse'a. Curse to jest taki program do komunikacji, trochę jak TeamSpeak, tylko że jest bardziej rozbudowany i tam mam swoją grupę Dziki Izaka i tam sobie można rozmawiać, można zadawać mi pytania, można sobie rozmawiać o kobietach i o mężczyznach, bo taki specjalny czat jest założony, można sobie szukać graczy, można sobie porozmawiać po prostu na różne tematy. Jeżeli ktoś ma problemy techniczne, to też się tam można odezwać, można sobie wejść na jakiś kanał, po prostu i sobie porozmawiać z kolegami grając matchmakingi, więc zapraszam, jakby coś, link oczywiście macie w opisie do Curse'a. A ja sobie wrócę do matchmakinga i zobaczymy, co ten pan jeszcze pokaże, bo to jest coś dziwnego, co on robi, nie? Być może go zreportowali za griefing. Co on w ogóle wyprawia, no? Nie no, co ten koleś robi w ogóle? No przecież kiedy on zdobył 11 fragów, jak on robi takie rzeczy, no? Ja nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę nie wiem. Nie no, co ten gość robi w ogóle? On mi psuje odcinek, no. Ten gość mi psuje odcinek ewidentnie. Jak tak w ogóle można, nie? Popsuł mi odcinek. Ten koleś mi popsuł odcinek. Bo zamiast strzelać jakieś headshoty kosmiczne, kurczę, no to on nic nie robi, ale mi się wydaje, że on w tym momencie, nie wiem, czy on się teraz kryje. On miał 63% headshot percentage, taki dość wysoki. Miał tych fragów trochę, a teraz nie fraguje nic, robi takie dziwne rzeczy, że masakra. Nie no, obrywa głowę, ale nie, skacze sobie dalej. To jest gość, który chyba chce po prostu spaść z rangą, słuchajcie, i on się nie stara dlatego.
No nie wiem, co ten typ w ogóle robi. Jedyne, co może reporta dostać, to chyba griefing, nie? Mieni się pistoletami. Co on robi w ogóle? Co ten koleś w ogóle wyprawia? No nie psuj mi odcinka, człowieku! Nie no, wkurzyłem się teraz, nie? Wkurzyłem się, bo psuje mi odcinek jakiś pan podejrzany. No ja liczyłem, że tutaj będzie coś ciekawego. Znaczy to też jest ciekawe, tak swoją drogą, ponieważ no, nie było czegoś takiego wcześniej chyba u mnie na Overwatchu, a jest już tych odcinków 95. Niedługo setka, słuchajcie. Co byście chcieli mieć na setnym odcinku specjalnym? Piszcie mi w komentarzach. Jaki macie pomysł na setny odcinek? Ja jakiś tam pomysł mam oczywiście, ale może wy macie jakiś lepszy, albo macie jakieś propozycje, co mogłoby być w setnym odcinku, czy coś dodatkowego, czy może jakieś kompilacje, czy może więcej demek, czy co byście chcieli. Na pewno sobie chętnie poczytam takie komentarze, bo wiem, że wielu widzów ma fajne pomysły i często lubię z tego zaczerpnąć. A na razie ten pan nie zdobył żadnego fraga na tym Overwatchu, prawda? Mi się wydaje. Znaczy, zdobył jednego na swoim zawodniku, no super. 2 na 10 bym powiedział. Nie no, to żadnych haksów nie ma, no ja nie rozumiem, co ten gość robi, no. Nie no, nie zabija, ten, słuchajcie, 0 fragów na Overwatchu. 0 fragów na Overwatchu. I ten dostał reporta, nie? No psuje mi demo, no. Koniec, koniec. Ja go reportuję za griefing, no bo tak nie może być. On powinien dostać bana za griefing, no za kurde granie beznadziejne jakieś kompletne, no bo stoi sobie na respie, nie pomoże drużynie, nie wiem, stoi na jakichś innych pozycjach, w ogóle się nie słucha. Ja myślę, że on dostał reporta od swojej drużyny za granie po prostu głupa, no. Podczas grania w Countera. Ja mu ewidentnie daję, słuchajcie, griefing, bo to dla mnie to jest ewidentny griefing. Za takie granie, kurczę. Zero w ogóle gry pod zespół, no. Po to są matchmakingi, po to są mecze turniejowe, żeby już grać sobie z drużyną, a nie sobie grać po swojemu i chodząc sobie własnymi ścieżkami, mieć w dupie wszystko. No słuchajcie, to demo trwało ile? 5 minut? Ja zacząłem odcinek w ogóle, żebyście nie pisali Izak skończył gadać tam na przykład 2:15, bo od razu przeszedłem do rzeczy, od razu zacząłem oglądać demko i zacząłem oglądać od razu tego typa, a w ogóle to jakaś patologia straszna jest, słuchajcie. Patologia straszna, no to ja po prostu aż mi wstyd przed wami, aż mi wstyd przed wami, że musieliście to oglądać, no. Wstyd mi trochę, no. Zero fragów na Overwatchu, zero fragów, zero. StatTrak 5-7 Retribution. No dobrze. Zawsze jak patrzę na to Retribution, to mi się kojarzy Retribution Paladin z World of Warcraft. Nie wiem, czy są jacyś gracze, chociaż jak streamowałem trochę World of Warcraft, to paru graczy było, oglądało. Więc być może część widzów lubi World of Warcraft. Ja zresztą bardzo lubię w sumie. Jakieś 2 lata swojego życia zmarnowałem na World of Warcraft. No może nie aż tyle, ale trochę na pewno. Zawaliłem z 2 sesje na studiach przez World of Warcraft. Na jednej sesji w ogóle nie byłem...
To chyba nie skanuje, nie? To nie powinno skanować, absolutnie. Ale tak, ale faktycznie na jednej sesji w ogóle się nie pojawiłem, słuchajcie. Pierwsza moja sesja na studiach, miałem dwa egzaminy i nie poszedłem w pierwszym terminie na żaden, nie? Miałem w czerwcu te egzaminy, a dopiero poszedłem na sesję poprawkową we wrześniu, bo miałem dwa terminy w czerwcu i nie poszedłem na żaden, bo grałem w WoWa. Kiedyś to były takie czasy, że się no-life'iło strasznie. Już teraz nie, ale kiedyś tak. Kiedyś to można było naprawdę no-life'ić WoWa strasznie. Dobra. Obejrzeliśmy sobie warm-upa, no to też fantastycznie, nie? Ale przy okazji mogłem sobie porozmawiać, a ja wiecie, że ja bardzo sobie lubię z wami rozmawiać. Dlatego w sumie też streamuję, bo wtedy jest super okazja, żeby sobie pogadać, także też pamiętajcie, żeby wpadać na Twitcha. A dzisiaj, mam nadzieję, że ten film będzie. Dzisiaj, słuchajcie, jest stream wspólny z Rojem. Dzisiaj będzie wspólny stream z Rojem, także będziemy robić różne głupie rzeczy w Counter-Strike'u pewnie. Będziemy też grać na HTC Vive, czyli Virtual Reality. Będzie też różne. Nie no, kolejny. Co się dzisiaj dzieje? Kto dzisiaj reportuje w ogóle? Nie wiem, może ja robię tego Overwatcha złej porze, bo jest 15:18, może nie wiem. Może to na razie jakieś same małolaty grały i dlatego są takie słabe osoby, ja nie wiem. No dobra, udało się rundę wygrać. Chociaż znowu nic nie widzieliśmy. No i pan podejrzany ma chociaż jednego fraga tutaj, to już jest coś. No i każdy zdobył po jednym z tego, co widzę. No dobra. Ej, naprawdę, ta kawa była za mocna. No, uważaj. Suspect, uważaj, bo zaraz, kurczę, będzie problem. Ostatnio miałem taką śmieszną jazdę na streamie, słuchajcie, grałem sobie matchmakinga solo na globale. Aha. Matchmakinga solo na globale i wyobraźcie sobie, że wygrywaliśmy tam chyba 15-9 i mój teammate, który wiedział, że streamuje, nie? Chciał się podpisać przed widzami, no i zabił mnie z Zeusa dwa razy podczas meczu. Ale pudło. No ładnie teraz trafił. Chciał się popisać przed widzami i zabił mnie z Zeusa dwa razy. Byłem w trupiarni, wiecie, on wszedł do mnie na plecy, mój teammate, i zabił mnie dwukrotnie, nie? No tak dla śmiechu. Ja tam też się z tego śmiałem, w sumie nie miałem jakiejś do niego specjalnie pretensji, bo wygrywaliśmy, wiedziałem, że wygramy mecz już, bo byliśmy po prostu ekipą dużo lepszą, można sobie było pozwolić na jakąś tam zabawę, chociaż to nigdy nie jest dobre, ale sobie pozwoliliśmy na jakąś tam zabawę. Wyobraźcie sobie, że gość dostał reporta później od przeciwnej drużyny i wyobraźcie sobie, że już godzinę po tym meczu dostał bana na 5 tygodni za griefing. Czajcie to? Bo go przeciwnicy zreportowali za to, że griefuje, w sensie, że przeszkadza w grze, mimo że oni przegrywali, tak? Mimo że ten gość tak naprawdę im pomagał jeszcze, bo mogli dzięki temu zrobić comeback. O kurczę, ten na Ace'a idzie. To dostał reporta za griefing i dostał ban na 5 tygodni przez ten mecz, nie? Dlatego, że chciał się popisać przed widzami po prostu. Także beka straszna. Czy tak mi się wydaje, że to ktoś z przeciwników, bo nie sądzę, żeby ktoś z naszej drużyny go reportował. Będzie kiedy wygrywamy. No chyba, że ktoś z naszej drużyny go zreportował, no ale przecież wygrywaliśmy, więc to było dość ciekawe. No i jest ace, ale będzie boom.
50 APS przeżyje, tutaj zdąży uciec, tak jest, mimo że nie miał kevlara. Także takie ciekawości czasami się zdarzają, widzicie, no. Takie ciekawości. No nie wiem, czy ten coś jeszcze pokaże. Mi się wydaje, słuchajcie, że to może być jakiś smerf po prostu. Bo ci przeciwnicy grają naprawdę strasznie słabo. Wychylają się cały czas pod jego celownik. No ten se klika, to nie jest nic jakiegoś specjalnego. 7 fragenców już. No ładnie mu idzie tutaj ewidentnie. Teraz Tukano ładnie wychylił. No może to nie są silvery, bo ten Tukano ładnie szybko strzelił z tej AWP-ki. Więc może po prostu ten gość sobie tam zabija, no. Może to są jakieś goldy na przykład. Teraz już ciężko stwierdzić, słuchajcie, ja już w pewnym momencie zacząłem się gubić w tych rangach, kiedy były te update'y, to już sam nie wiem, tak jak patrzę na tych gości, to nie wiem, czy to są silvery, czy goldy, czy kałachy. Jakie pudło! Oj, teraz to Hurricane zepsuł straszną okazję. To była doskonała okazja, żeby ugryźć tego fraga. Doskonała to była okazja, no. To nie ma wątpliwości. A patrzcie, naklejka Papa Biceps. Pasza Biceps. Zobaczcie, jest Pasza Biceps. To może jakiś Polak, to może ktoś z was. Słuchajcie, jak jest naklejka Paszy, chociaż Pasza ma oczywiście fanów na całym świecie. No ale jest szansa, że ktoś od was na tym demku. No kilka ładnych fragów z tej AWP-ki. Nie, słuchajcie, nie widzę tu żadnych haksów. Nie wiem, za co go zreportowali jak na razie. Przyznam szczerze, nie mam pojęcia. Nie, to raczej są jakieś niższe rangi, słuchajcie. Na pewno z pierwszej połowy. Tak biorąc pod uwagę jego movement, chociaż tutaj się ładnie wychylił, no to może ogląda mecze Jarka Paszy. 176 average damage na rundę, ale zobaczcie, gościu wychylał się za środkiem, a ten wychylił, wrócił. Nie, to słuchajcie, żadnych haksów tu nie ma, absolutnie. Ani w pierwszym, ani w drugim demku. Być może w pierwszym, nie wiem, coś było. A chociaż nie wiem, co nam w ogóle ten Overwatch pokazał, bo... No bo wcześniej to było 11 fragów, a nam pokazało 7 rund, gdzie nie miał żadnego fraga, nie? No to jest trochę chore. No to widzę, że tych rund... Znaczy, że te rundy się dłużą strasznie. Okej, zostało dwóch. Salmon i Tukan. Czy terroryści walczą 2 na 3? O, 2 na 2 się zrobiło. No i ciekawe, co teraz wymyślą. Nie wiem, czemu ten gość z bombą idzie na B. A, złapał go. No to pan podejrzany w clutchu. 1 na 2. No zobaczmy, co tu pokaże. Tukan wchodzi na BS. Się wsłuchuje. Szuka przeciwnika. Oj, na plecach już miał rywala. W respie. 45 sekund. Pudło jednego i drugiego, no proszę. O, ładnie suspekt. 1 na 1. No a tu żadnych haksów nie ma, po prostu kurde, Salmon go nie trafił w plecy dwa razy. No i co on kombinuje? Co ten Tukan też kombinuje? Oj, wyjdzie. A widział cień pan podejrzany. Już mógł się przygotować trochę lepiej do tego uderzenia, nie?
Chociaż tam miał 100 HP, więc nawet gdyby suspect tutaj trafił głowę, to i tak można było zrobić odpowiedź. I ten jak wjechać, ale wjeżdża! No dobra. No to się nie udało ewidentnie. No i trochę forma spada panu podejrzanemu. Chociaż, a to jest w ogóle, zobaczcie, on ma 11 fragów, a przegrywają 1 do 5. Trochę jego drużyna nie gra, trochę mu nie pomagają. Dobra, znowu jest Pro 90. No zobaczymy, może teraz. Może teraz ukąsi. No. Iguana z jednym trafieniem. Ile to pierwsze demko trwało? 5 minut? Jestem ciekaw, w ogóle muszę to sprawdzić tak dokładnie, nie? Jaki jest cooldown pomiędzy jednym pobranym demem a kolejnym. To jest też ważna sprawa. Kiedyś właśnie było tak, jak mówiłem zresztą, że kiedyś to było tak, że było instant, nie? Kończyło się jedno demko, można było zacząć kolejne. Teraz zrobili taki cooldown, przez co trochę mi to popsuło nagrywki. Ale czasami faktycznie jak demo jest jakieś dłuższe, to się wyrabiam w czasie, żeby pobrać sobie następne. To tam wtedy nie trzeba długo czekać. A może dzisiaj sobie znowu zrobimy 3 demka. Zostawiliście łapkę w górę? Zostawiliście lajka? Mam nadzieję, że tak. Dobra, popatrzmy, cóż to będzie. Pan podejrzany. Przed długą. No. No. Jezus Maria, jak on strzelał. Jeszcze dostał chyba najdę od swojego. Pamiętajcie, celownik na poziomie głowy. Nie strzelajcie po kostkach. Zabiłby go 3 razy szybciej. Być może zdążyłby jeszcze od tego najda uciec. A teraz ładnie dał info pan podejrzany Manatiemu, że tu jest na długiej ktoś. Chociaż Manati skraca na pałę trochę niepotrzebnie. Chyba niepotrzebnie. 17 HP. W respie jest ktoś. O, ale sobie Iguana poradził. 3 na 3. No to jest do odbicia, nie? To jest do odbicia. Tylko że mam wrażenie właśnie, że ten pan podejrzany ma trochę niewspółpracujących graczy w drużynie. I to jest problematyczne. Uuu. No i nic z tego. <laughs> Nic z tego, słuchajcie, tutaj nic nie było absolutnie. Nie wiem, być może dostał reporty na początku meczu, na samym początku, kiedy on tam zdobywał te fragi faktycznie w dużej ilości, nie? Chociaż nie, po pistoletówce nie, ale później no te fragi zdobywał tej AWP. Być może za to dostał reporta, chociaż ja tutaj absolutnie żadnych haksów nie widziałem. Także, wiecie, na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie, jeżeli nie jesteście na 100% pewni, chociaż nie no, reporty można robić, jeżeli nie jesteście na 100% pewni, jeżeli macie wątpliwości co do umiejętności danego gracza, nie? To jasne, można tak robić, ale też bez przesady, no bo tutaj widzieliście, nie było żadnych absolutnie haksów, nie było żadnego griefingu, tutaj nic nie było. Absolutnie tu nic nie było. Poczekamy sobie chwilkę, słuchajcie, na demo. Ja sobie może w tym czasie tak dla rozluźnienia sobie otworzę jakieś, no tak powiedzmy 6 skrzyneczek.
Chociaż to powinien tak 4,5 otworzyć, bo było 45 tysięcy lajków, tak żeby jedną za każdy ten 10 tysięcy lajków, tak by było idealnie. Dobra, czekajcie, to sobie wpiszemy. Tak, może sobie z 6 otworzymy, tak dla rozluźnienia właśnie, w momencie, kiedy czekamy sobie na kolejne demko. A to zawsze można sobie porozmawiać, słuchajcie. Ja liczę, że jeszcze uda się to jedno demko pobrać, bo zawsze jest szansa, że zrobimy jakiegoś haksa. Ostatnio pisaliście właśnie, że Overwatch powinien być, bo graliście na haksy i w ogóle, chociaż dzisiaj widzicie, że dzisiaj jest jakoś tak spokojnie. Dzisiaj jest jakoś tak spokojnie. Jedną koskę już otworzyłem, zresztą macie film na YouTubie, gdzie Paulinka mi otwiera kosę. I to było fajne uczucie oczywiście, jak leci kosa, jak Paulinka otwiera, chociaż z drugiej strony mam taki trochę... O! Okej, no to tragedii nie ma, wam powiem. Nie wiem, po ile chodzi teraz ten Desolate Space, to jest field tested niestety, ale i tak, słuchajcie, patrzcie, 6 skrzynek, a wypada mi różowy skin. A tak się często nie zdarza, tak się często nawet nie zdarza przy 50 skrzynkach, także jest nieźle. A ten Desolate Space kosztuje, słuchajcie, 20 euro, więc kurczę, to jest dzisiaj dobrze wydany hajs, nie? To jest dzisiaj dobry Overwatch. Chociaż otworzyłem sobie jakiegoś fajnego skina. Jeszcze przydałaby się jakaś koska, słuchajcie, i byłoby po prostu idealnie. Taki Karambit Gamma Doppler. StatTrak. Factory New oczywiście. I to najlepiej, ojej. I to najlepiej ten Emerald, czyli ten cały zielony, on jest super. A ja mam nową koskę, słuchajcie, wymieniłem się ostatnio za Karambita Ruby, patrzcie, to moja nowa kostka i nawet go zmieniłem, słuchajcie, za mojego Karambita Tiger Tootha, bo mi się bardziej podoba nawet taki, on jest, uważam, piękny, ten różowy. Nie wiem, czy wam się też podoba, ale dla mnie jest po prostu super. Jest piękny, jest śliczny po prostu. Śliczny. Dobra, to jeszcze jeden case'ik. No i niestety nic z tego. Miałem chyba jeszcze jakiś jeden kluczyk gdzieś. O. To sobie chroma dwójkę jeszcze jedną otworzymy, bo mam chroma dwójkę do otworzenia. Mam jeden kluczyk, to od razu to załatwimy. Chroma dwójka kosztuje niewiele, a zawsze jest też szansa na koskę. To jeszcze sobie jedną taką otworzymy skrzyneczkę i lecimy z trzecim demkiem. Zawsze będzie fajnie. Kurczę, chciałem spojrzeć na czat na Twitchu, ale przecież to nie jest stream, więc nic z tego. No i jest Armor Core. No tego to ja dawno nie widziałem już faktycznie. Dawno nie otwierałem chroma dwójek. Coś w tym jest, dobra. Jest demko do pobrania, więc ideolo. No to pobieramy demko. No może teraz się nam poszczęści trochę i będziemy mieli jakiegoś haksiora. Bo fajnie byłoby kogoś złapać jednak, nie? Na pewno byłoby fajnie kogoś złapać. Także pobieramy, odpalamy, banujemy, kończymy, łapkujemy, subskrybujemy i udostępniamy jeszcze, o.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Dobra, już nie śpiewam, przepraszam. Ale tak dzisiaj ta piosenka mi chodzi po głowie. For you too. Już koniec. Strasznie mi ta piosenka dzisiaj chodzi po głowie, wiecie? O Jezu, ale dziwne to były rzeczy. O, ma, słuchajcie, M9 Bayonet. Dobra, teraz troszeczkę przyspieszymy tą rozgrzewkę, żeby się skończyła. Jezu, ma dobre skiny, patrzcie, kurde, ma Fire Serpenta. Nie wiem, czemu tyle ta rozgrywka tyle trwa. Nie wiem, po co w ogóle rozgrywkę nam pokazują w Overwatchu. Być może jest jakiś bug, którego nie potrafią naprawić. Tec 9 Toxic. On w ogóle ma dużo takich fajnych skinów, kurczę. Też mam Tec 9 Toxic. Mam Fire Serpenta, chociaż nie używam. No zobaczymy, dobra. Pan podejrzany sobie kupuje taka. W ogóle to ciekawe, zobaczcie, że nie forsują. Grają full eco trzy osoby z Glockami tylko i wyłącznie. To jest takie niestandardowe dość, nie? No cóż, obawiam się, że cheaterów nie będziemy mieli. Jezu, celownik skacze, to chyba dlatego, że dostaje po prostu i dlatego celownik mu leci do góry. Dobra, na razie dwie rundy, które trwały łącznie może 30 sekund, super. Fantastycznie! No ale lecimy dalej. No, puścił kolegów przodem. Znowu tylko z takiem. Zobaczcie, w ogóle jak oni oszczędzają pieniądze. Woodpecker też ma 3900. A przecież nie podłożyli bomby. No, znowu dwa fragi faktycznie. Ale w ogóle taki full eco. Słuchajcie, dawno nie widziałem czegoś takiego, żeby ktoś nie forsował w drugiej rundzie po stronie terrorystów, kiedy przegrywają rundę. No to chyba się trochę popsuli, no bo gość kuca i chyba nic nie widzi, a ten pan podejrzany cały czas mu siedzi na głowie. <laughs> Więc nie do końca chyba się zgrali. No nie wiem, słuchajcie. Nie wiem, dlaczego ludzie reportują czasami, nie? Może teraz zobaczymy w końcu jakieś super akcje. Ma snajperkę. No ładny strzał. A pan Kadza szybko podjechał po prostu, no. Patrzę środek, chociaż tam jest jego kolega z drużyny, zobaczcie, w hangarze, więc trochę bez sensu. <laughs> No teraz zobaczyłem. A, okej, dobra, to przepraszam, pomyliłem się. Ten terroryści skracają. No co ten gość robi? Zrobił mu w dupala, no jakiś kolega ma chyba dziwne upodobania. No dobra, bombsite opanowany. Jest pierwszy dla zespołu terrorystów. No musi być, no nie ma innej możliwości, nie? Musi być. Antyterroryści będą próbowali sobie skrócić, kawałek sobie trochę sobie przewiniemy, bo widzę, że to się nic nie będzie działo. No tak. Nic się nie wydarzy już tutaj.
Zachowają sobie broń. No dobra, zobaczymy, co ja jeszcze tu pokażę. Jezu, jaki dziwny flash. Ale kurde, ten flash może nie jest taki głupi, patrzcie. On rzuca flasha, przeskakuje sobie, żeby umknąć przed snajperem. W razie czego i wtedy od razu wychyla. Jak flash wybucha, to w sumie całkiem spoko. Całkiem niegłupie to było, wam powiem. Rattle. Nie, on dostał info, że tam ktoś przebiegał, słuchajcie, patrzcie, Rattle jest wcelowany idealnie w tego typa. A, i udało mu się wygrać pojedynek. Nie, bo ten suspect chyba go jeszcze zdążył zobaczyć, nie? Chyba zdążył zobaczyć kątem oka, że gdzieś tam pod kratce i chyba dał info po prostu, że gość tam stoi. Teraz dostał z kolei info, że typ jest na górze, na gnieździe. I to się tam wceluje za łupą i bardzo dobrze. O to chodzi. Ten flash, ale bardzo sobie ten flashyk. Bardzo sobie ten flashyk. Nade już całkiem niezły. No i cała drużyna CT, a ich zostało trzech pod bombsite'em B. Szóstka powinna dać info, A czyste i powinni zrotować jeszcze. Nawet w tym momencie, nie? Chociaż z drugiej strony szóstka idzie na plecy. A to za wupką jeszcze w dodatku. Nie, też powinno być w rundzie. Tylko nie wiem, czemu cały czas dostał reporta pan podejrzany, nie? Nie rozumiem kompletnie. Emu w respie, tam już go gonią w ogóle, już na pełnej go dojeżdżają. Nie, no czasami naprawdę nie rozumiem tych reportów. Także mówię, słuchajcie, apeluję, nie reportujcie bez sensu, proszę was. Nie reportujcie bez sensu, bo widzicie, co później się dzieje w Overwatchu, no. Zamiast banować haksów, to tracimy tylko czas na jakichś gości, którzy nawet nie fragują specjalnie, nie? On ma jednego fraga jak na razie, no słuchajcie, to jest patologia, no. No nie wiem, dlaczego go reportują. A, znaczy znowu to samo. Nie, jakbym siebie widział z tą snajperką, nie? Ale już zobaczcie, to już jest szósta runda tego demka. Szósta runda. Jak to szybko leci to demo. Maple schowany w smoku. No jest jakieś rozwiązanie. Teraz słyszał kroki Maple, ale jeszcze się nie decyduje skrócić. Nie, cofnie. A terroryści pod bombsite A. Ten dobrze, dobrze patrzy plecy, bo uciekał. Faktycznie mógł ktoś usłyszeć, że cofa i wtedy skrócić. Także suspect tutaj bardzo ładne podejście, znaczy bardzo dobre zachowanie. Szkoda, że znowu nie trafił gościa, kurczę blade. I 6 rund za nami, a typ ma jednego fraga, no. No jednego fraga, no. Że najwyżej mógł dostać reporta od swojej drużyny za griefing. No ale to przecież bez sensu, no. No wcale nie gra źle przecież, no. Znaczy w sensie ustawia się dobrze, no gorzej z celowaniem faktycznie, z tym jest problem. Dobra, zajmę sobie Ventrum. Ale miał fatalną pozycję ten cat, Jezus.
Wychylił się, słuchajcie, na tylu gości, nie? Zobaczcie, 5-2 już jest. Tu się nic nie dzieje kompletnie, no to też nie można zreportować takiego typa, no i eko. Ale mi się wydaje, że to jest jakiś premade, słuchajcie. Mi się wydaje, że to jest jakiś premade, skoro grali właśnie razem eko, na przykład full eko z Glockami, tak? No bo zawsze ktoś tam sobie kupi jakiegoś teka, kevlar, nie? A tutaj wszyscy grali twardo po prostu eko z Glockami samymi bez żadnych zakupów. No tylko tam był tek u Suspekta i jeszcze jedno P250, także tutaj coś takiego było. No więc stawiam, że to jest jakiś premade, no ale co to zmienia? Tak naprawdę. O, tu chyba dostał info od Ratla, że skrót maina jest. Bo Rattle go musiał słyszeć. Ten w hangarze tamten biegł na pełnej, także musiał wiedzieć. Teraz sam pan podejrzany słyszał, że wrócił. No będzie siedział i kampił. Troszkę sobie przyspieszymy w takim razie. Koniec! Słuchajcie, koniec dzisiaj bez żadnych haksów. Aż jestem w szoku. Aż jestem w szoku, no ale dziękuję wam serdecznie za uwagę. Być może w kolejnym odcinku się uda jakiś haksów dorwać. No nie wiem, dzisiaj się wstrzeliłem w jakąś złą godzinę po prostu, bo te reporty wszystkie bez sensu. No, z wyjątkiem jednego, gdzie moim zdaniem faktycznie był griefing. Także dzięki serdecznie, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku Overwatcha. Cześć!